Anna Mucha wyszła za M. Pokazała ZDJ obrączki. Te mam swój. Anna Mucha wreszcie stanęła na ślubnym kobiercu z ukochanym Marcelem Sor? W sobot, 19 maja, witowali my, lub Meghan Markle i księcia Harry'ego. Cały świat oszalał na punkcie Royal Wedding. A w social mediach królowa by głównie hasztagi związane z rodzin królewski niezwykłe uroczystości. Mucha równie kreska doda zdjęcie z rozchwytanym hashtagiem i podpisuj CZDJ. T kreska mam swój i prezentuj celnicę na palcu obr CZK. Fotografia pojawi się na jej Insta story. Ale media jak zwykle były szybsze i szybko dostrzegły ten drobny szczegół. Gwiazda i jej partner ze od lat. Wychowuj dzieci i twórz niezwykle NZCZ, liwy związek. Mucha, która nigdy nie była zwolennicz klubów. U boku swojego ukochanego kompletnie zmieniła podejście do instytucji map-ectwa. Kiedy Ania miała luźne podejście do kreska życia i do lubu. Ale w ostatnim czasie wszystko się zmieni, bo bardzo by chciała, kreska by jej związek z Marcelem był na całe kreska życie. Tym bardziej teraz, kiedy mają kreska dwójk dzieci. Spokojnie mogła pozwoli sobie na tak intymne wydarzenie. Wyjawiła kilka lat temu znajoma pary w rozmowie z Super Expressem. Mylić się, kreska faktycznie gwiazda mogła wzi potajemny lub z ukochanym i nie pis nikomu z bówka. Mucha lubi pokazywać swoje kreska życie prywatne od kuchni. Zwłaszcza w social mediach, wiceci kreska w to uwierzy i ale kto j tam wie.
And now I know my heart is a ghost town.